Siema, z tej strony oczywiście Marcin i witam was ponownie w Hearts of Iron cztery. I w dzisiejszym odcinku będziemy grać na modzie Ukrainian State. Przypominam o subskrypcji, dziękuję. Na sam początek dostajemy cały esej e, dotyczący historii tego wszystkiego. O Boże, to ma więcej stron. Na sam początek mamy zacofane wojsko, zbanowany komunizm i zbanowany monarchizm. Prawie. Jeżeli chodzi o drzewko, to tutaj bardzo się akurat postarali. Chwilę sobie w to grałem przed nagrywaniem, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda, żeby nie okazało się, że ten mod jest totalnym shitem. Czyli mamy tutaj yy, trzy różne drogi. Socjalistyczną, demokratyczną, a i, i faszystowską, ale o tej nie gadamy. Postaramy się zrobić jakieś fabryki cywilne, chociaż nie wiem, czy nam się to uda. Jeżeli chodzi o fabryki wojskowe, to it's decent. Przeciętnie. Nie jest źle, jest przeciętnie. Może nie tak dobrze, ale nie jest też najgorzej. Będę planować atak na Polskę, jeżeli to będzie w ogóle możliwe tutaj. Jeżeli chodzi o dywizję, to zacznę robić chyba e, dziewięć, dziewięć dwójki. Zauważyłem, że boty zaczy zaczynają robić siedem dwójki, to mnie zaczyna przerażać. Boty tu są coraz bardziej mądrzejsze. Akcja nacjonalistów. Protest nacjonalistyczny. Możemy go zbanować albo pozwolić na to. Pozwólmy na to. Możliwe, że pójdziemy w faszyzm, skoro jesteśmy przeciwko Z S R R. W końcu się z jakiegoś powodu wyzwoliliśmy od nich. Nie wiem, co zrobić z Krymem. Oni mają jakieś drzewko? Nie, nie mają żadnego drzewka. Mam nadzieję, że ich podbijemy wkrótce. Ukraińcy od nas uciekli do Polski, zaczęli protestować, tak to mniej więcej zrozumiałem i możemy ich aresztować albo to zignorować. Zignorujmy to. Będę mierzył na bliżkie stosunki z Niemcami i Włochami w tym momencie. Dajmy sobie może jakiegoś marszałka armii. Myślę, że atak dywizji nam się tutaj najbardziej przyda. Skończyliśmy fokus i od razu idziemy w rewanżyzm. Zmienię sobie ekonomię, myślę, że o, od razu lepiej. Myślę, że trochę tych fabryk cywilnych możemy wypluć. Coraz lepiej nasza ekonomia idzie. Na samym starcie Ukraina jest trochę zacofana, ale nie jest najmniejsza. To znaczy, że nadal może funkcjonować jako zwykłe państwo tutaj. Tylko problem jest taki, że nie mamy żadnych resursów. A nie, mamy trochę stali i troszeczkę ropy. Ty, dopiero teraz zauważyłem, jaka ważna jest tu Ukraina. No i padła nam wojna domowa w Hiszpanii. Nie możemy tam wysłać żadnych ochotników, niestety. Dopiero jak pójdziemy w faszyzm. Mam nadzieję, że to będzie dosyć szybko. Pójdźmy w nowy kurs ekonomiczny. Mi się wydaje, że to jest w tym momencie ważne. I zacznijmy sobie tutaj rosnąć faszyzm. Na razie nasze państewko nie wygląda za duże, ale zaufajcie mi, będzie lepiej. Red Sunrise in Crimea. Czerwony wschód słońca w Krymie. Rosja przejęła Krym. Teraz jeden wielki czerwony Krym. Może nie taki wielki.
No ale zaraz będzie z nami wielki. Fate of the White Fleet. After the, the fall of Crimea, część ukraińskich, krymskich bardziej, statków uciekło do nas. Możemy ich zaakceptować, ale też możemy ich odrzucić. Jeżeli ich odrzucimy, to one uciekną do Bułgarii. Myślę, że dobrym sposobem będzie przyjęcie ich. Dostaliśmy całą marynarkę wojenną Krymu. To się nam przyda na później. Będziemy mieli już dominację nad Morzem Czarnym. Nowy kurs ekonomiczny. Musimy wybrać, w co idziemy. Zacznijmy może najpierw od produkcji cywilnych fabryk, bo jak zrobimy dużo cywilnych fabryk, to będziemy mieli wszystko z górki. Zróbmy już taki trochę plan e, industrializacji Charkowa. Zacznijmy industrializację Donbasu. No to dwie, trzy fabryki cywilne. Nasze zacofanie wojska idzie coraz bardziej w dół, to znaczy w górę, w sensie chodzi mi, że lepiej. Rosja się bardziej zaczyna aktywować, znaczy Rosja, Boże, Niemcy. Możemy już otworzyć political discourse. Dzięki temu będziemy mogli stać się faszystowscy troszeczkę szybciej niż normalnie. Jeżeli chodzi o doktrynę, to bardziej pójdziemy w superior firepower, bo idziemy w wojska dziewięć dwa. W Hiszpanii dzieje się, co zazwyczaj się dzieje. Myślę, że najlepszym sposobem by było teraz wsparcie nacjonalistycznej Hiszpanii. Podziwiam ich taktykę. Odcięli kom- kompletnie anarchistów od morza. Nacjonalistyczna Hiszpania tutaj okrążyła wszystkich w tym momencie. I to dosłownie, Boże, niech ktoś to zatrzyma. Nacjonalistyczna Hiszpania robi dużo złego, a w tym momencie my możemy zrobić referendum. Dzięki temu staniemy się faszystowcy. Staliśmy się nacjonalistyczną Ukrainą. I pójdźmy już w stronę z Niemcami. Możemy faktycznie wspomóc tutaj jakoś Hiszpanię. Myślę, że nie będzie nam nic potrzebne, patrząc na to, jak oni sobie teraz radzą w tym momencie. Powstanie chłopskie w Ukrainie. W Polsce. Polska ze stolicą w Krakowie, demokratyczno-komunistyczna, walczy z sanacją. Jest to trochę blisko naszych granic, więc... A ile oni mają dywizji? Boże, oni mają więcej dywizji niż ja. Nie wiem, czy to będzie taki zajebisty pomysł. Mamy nowego lidera. Faction support minus pięć. Dołącz może do frakcji z Niemcami już. Przyjęli nas, jesteśmy już częścią wielkiej, potężnej Axis. Zmienimy już może sobie nasze template'y. Myślę, że to był dobry pomysł. Dajmy kawalerię i T P i T D i jesteśmy tylko w, w tyle z artylerią. To jest dobrze, zazwyczaj jestem w tyle z wszystkimi trzema. Niemcy już ćwiczą na granicach z Polską, w razie gdybym miał wypowiedzieć na ich wojnę. <clears throat> Czy miałem na myśli specjalną operację. Możemy już wypowiadać wojnę Pols- w Polsce. Spróbujmy zrobić cokolwiek. Nie sądziłem, że w ogóle... Okej, ich wojska są chujowe. Mamy już kompletną dominację powietrzną nad Polską. Dotarliśmy do Stanisławów, zaraz zrobimy okrążenie w Lwowie.
Wyślijmy wojska na Mołodeczno, Wilno i Grodno. Wszystkie miasta, jakie możemy, żeby byli jak najbliżej kapitulacji. Tylko że trochę też to robimy nieumyślnie, bo nie myślę w ogóle o fakcie takim, że mogą mnie chapnąć cały czas. I Polska upadła, ale nie dało to nam żadnych terenów. Opłacało się? Nie wydaje mi się. Weźmy może spokojniej to zrobimy. Najpierw poczekajmy, aż jedna ze stron wygra wojnę faktycznie. Wtedy będzie najlepiej zdecydować, kto jest najlepszy. Wtedy ich podbijemy, bo my jesteśmy lepsi, pamiętajcie o tym. Możemy powrócić Ruś Kijową. Kijowa była ta Ruś, ale możemy to zrobić i to nawet w dzisiejszym odcinku, tylko musimy podbić Rosję. To będzie nasz, nasz cel w tym momencie. Sowiecka wojna domowa. Stało się tego, co się spodziewałem właściwie. Trocki przejmuje władzę, czyli będzie, od razu mówię, dwa razy łatwiejsza wojna z Rosją. Wypowiedzmy już wojnę na Rumunię, yy, robiąc taki oto zajebisty plan bitewny. Okej, ich wojska są naprawdę dobre. Myślę, że najlepszym sposobem byłoby się niewypalanie na granicach. Niestety to się właśnie w tym momencie dzieje. Z pomocą wojsk niemieckich tutaj troszeczkę się przebijamy. Mam nadzieję, że Rumunia wkrótce upadnie. Pakt antykominternowski dołączamy. Chcemy mieć najbliższe stosunki z Niemcami, jak to tylko możliwe. Cały czas idziemy w głąb Rumunii. Tutaj już się bronią na Mutenii. Już wkraczamy na głębsze tereny. My chcieliśmy tylko Besarabię i Bukowinę. To były nasze główne cele i za chwilę je dostaniemy. Wojska rumuńskie tutaj się kompletnie wypaliły. Możemy ich już za zacząć atakować. Zaczynamy wielką ofensywę. Rumunia tutaj zaczyna już powoli upadać. Poniesie już straty w dwustu tysięcy ludziach. Tutaj już się trochę zaczynamy rozjeżdżać po górach. Idziemy już do, idziemy już do stolicy. Wiesz, wiecie co? Ta stolica już i tak ledwo się tu trzyma. Nie mają nawet wojsk, żeby ją obronić. Już, już wiedzą, co się, już wiedzą, co się dzieje. Już wysyłają wojska. Niestety. Nie chcę robić takiego jednego wielkiego pushu, więc zróbmy tutaj taki spokojny dość plan. Tylko atakujemy te cele, w które wiemy, że wygramy. Trzecia wojna, ofic- druga wojna oficjalnie się zaczęła w trzydziestym ósmym roku. I oficjalnie jesteśmy na wojnie z aliantami. Jak fajnie! I nasze wojska zostały okrążone. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Wyślemy tam wszystko, co możemy, żeby ich tam odbić. Na razie bronią się i już wyszliśmy z okrążenia. Średnio bym powiedział. Znowu jesteśmy okrążeni. Dlaczego tam nie ma żadnych wojsk? Wojska Trockiego przejęły władzę w Rosji oficjalnie. Niestety z Krymem nadal sobie nie dajemy rady. I wojska rumuńskie poddały się do nas. Polska dołączyła. Wiecie co, to ja może się zaczynam wbijać na wielką Polskę demokratyczną ze stolicą w Radomiu. Nie mają w ogóle wystarczająco wojsk, żeby obstawić moje granice. Dzięki temu mamy więcej czasu na okrążenie wię- większą ilość miast. Jestem Jestem z siebie dumny. Zabiliśmy czterdzieści dwa tysiące Polaków. Wojska nam się wbijają od strony Jugosławii. Może wkrótce nam Węgry pomogą, albo Niemcy coś tu zrobią w ogóle? A jeżeli nam nie pomoże, wyślemy już troszeczkę wojsk od nas z frontu polskiego. Warszawa upadła, pierwsza Polska upadła. Teraz czas na Polskę numer dwa. Już możemy wszystkie nasze wojska cofnąć i dajemy je od razu na front z Jugosławią. Zacznijmy może robić jakieś czołgi lekkie. Pójdziemy sobie w czołgi średnie, jak nam wystarczy fabryk. Zindustrializujmy więcej ziem. W pierwszej kolejności zróbmy fabryki w Kijowie. Wojska brytyjskie się nam zdesantowały na, na port. Jeżeli to, to wkrótce nie upadnie, to mogą przyjść tutaj posiłki i na szczęście upadło wkrótce. Zaczynamy już trochę robić małą ofensywę na te tereny, które łatwo podbić po prostu. Starajmy się trochę okrążyć tutaj. Spróbujemy wszystkiego, co się da, żeby okrążyć wojska brytyjskie. Okrążyliśmy wszystkie wojska brytyjskie. No może nie wszystkie, ale w tamtym regionie wszystkie. Weźmy może claimy na nasze stare, dobre, północne ziemie. No już ta ofensywa niestety musi trochę... Rumuński ruch oporu zadaje nam bardzo ogromne straty. Wielka nacjonalistyczna Ukraina wygląda masno. Dopiero teraz zauważyłem, że coraz bardziej mamy kryzys, jeżeli chodzi o jakiekolwiek bronie, Boże. Niemcy wypowiadają wojnę Danii i Norwegii. Mam nadzieję, że upadną w krótkim czasie, bo będzie niefajnie. Przerwijmy ten front z Jugosławią. Myślę, że to będzie dobry pomysł, gdyż nie chcę, nie chcę po prostu wypalać moich wojsk. A nasze wojsko najgorszym nie jest, gdyby nie to, że jesteśmy w kryzysie dziesięciu tysięcy karabinów. Możemy wspierać Ukraińców z Z S R R, czyli po prostu możemy zrobić tutaj, będziemy mieli claima na Kuban. Nie wiem czemu, ale, ale będziemy. Zobaczmy sobie trochę na świat, czy coś się zmieniło. Zmieniło się bardzo, między innymi Japonia jest na wojnie z Z S R R. W południowej Ameryce... Nie gadajmy lepiej o tym miejscu. No, możemy zauważyć, że za chwilę to wszystko upadnie, więc czy jest warto jeszcze grać? Nie możemy się w ogóle przełączyć na nowoczesny bardziej sprzęt, ponieważ jesteśmy za bardzo w kryzysie teraz. Nie, nie będziemy w stanie wyprodukować więcej. To jakaś ofensywa jest w stanie się dziać, ale nie wiem, czy przypuszujemy ich tak. Zróbmy cokolwiek, żeby odepchnąć ich. Myślę, że to by nam pomogło w czymkolwiek. Na niektórych frontach możemy nawet wygrywać, a na niektórych się po prostu wypalamy w tym momencie. Udało nam się wypchnąć wojska alianckie z Rumunii. Tutaj mam jeszcze jedno okrążenie małe. No, Niemcy nam, nam trochę uratowali dupę. Szczerze powiedziawszy, tego się kompletnie nie spodziewałem. Aczkolwiek mamy wojnę domową i nic nie możemy zrobić. Ile oni mają dywizji? Nie wiadomo, ile oni mają w ogóle dywizji. Oni mogą mieć czternaście dywizji, ale też mogą mieć osiemdziesiąt. Nie mam żadnego marszałka, w ogóle nie mam żadnych generałów. No nie wiem, to front jugosławski kompletnie upadnie w tym momencie. To jest, to, to, to jest kurwa dramat. Dojdźmy do Mikołajewa, może, może nam się uda co, trochę ich odepchnąć. Wydaje mi się, że tu Ukraina wygra. Nie mamy nikogo praktycznie na froncie z Jugosławią. Możemy Zrobić ostateczny push na Jugosławię. Mam nadzieję, że się uda, bo jak nie, to szkoda gadać. Zróbmy najchujowsze wojska jak się da, tylko do, do walki z tamtymi. I co oni mają w ogóle? Oni nic nie mają, to jest sama piechota. Tych na patrol, a tych tam na strike force, żeby mieć jakąkolwiek dominację tutaj. Grecy zrobili desant na to samo miejsce po raz sześćdziesiąty. E, wycofujemy wszystkie już wojska z frontu jugosławskiego. Już nic nam nie pomoże tam. Zróbmy sobie Emergency Factory Conversion. Nie stać nas nawet na to. Postaramy się coś tutaj zrobić. Dajmy sobie agresywny fokus od razu, żeby szli gdziekolwiek. Tutaj za bardzo moje wojska puszują. Idźmy może na Mikołajów. No kurde, takie coś się nie może stać. Yy, musimy obronić nasz wielki, potężny naród. Wypluwamy wszystko, co możemy. Trzy dywizje. I to byle jakie dywizje. Bierzemy ich na front. Wszystko przyjmujemy w tym momencie. Mogliśmy Rumunii nie podbijać. Mogliśmy niestety nie podbijać Rumunów. Zróbmy wielki push na Odessę. Przyjmiemy wszystkie, wszystkie ich miasta, jakie możemy w tym momencie. Możemy zrobić tutaj małe okrążenie. To będzie dwie dywizje ukraińskie i cztery dywizje e, greckie. Musimy zrobić push po prostu wszędzie. Okrążyliśmy kolejną dywizję ukraińską. Niemcy wygra wygrali z aliantami we Francji. E, sytuacja się troszeczkę poprawia, tylko szkoda, że nie u mnie. Alianci już prawie kompletnie wyzwolili Rumunię niestety. Wojska niemieckie to jedyna, jedyna nasza pomoc w tym momencie. Kolejna inwazja morska. Boże, czy, czy wy możecie? Tylko tutaj pusha zrobić jednego wielkiego na, na port po prostu. Mam dobre wieści. Dywizje ukraińskie zaczynają się tutaj trochę wycofywać i kapitulowali. Udało nam się teoretycznie ocalić naród ukraiński, gdyby nie to, że rozjechali się po całej Rumunii. Na razie wygląda, jakby miało się poprawić. Wojska rumuńskie tutaj, belgijskie, to nie są rumuńskie, to są belgijskie, my z Belgami walczymy w tym momencie. Wojska niemieckie tutaj nam naprawdę wszystkim pomagają. Myślę, że to przez nich właściwie wygraliśmy tu, zrobiliśmy tu cokolwiek. Mamy jakichś tam szpiegów w naszym kraju, ale nie jest to za bardzo ważne w tym momencie. Nie jest to e, bardzo niszczące dla nas. Jest tysiąc dziewięćset czterdziesty rok, no i powoli ich tak puszujemy i myślę, że wkrótce upadną. Mamy w wojsku tylko sto siedemnaście tysięcy osób. No już mamy sto pięćdziesiąt trzy tysiące, ale to nadal nie jest nic. Możemy już zacząć industrializować jakieś tereny, żeby jak, jakkolwiek nasza ekonomia szła do góry. Indyjska Republika Ludowa, mimo to, że to są komuniści, dołączyli do naszej frakcji, w której są sami faszyści, nie mają praktycznie żadnego poparcia dla tych komunistów, mimo to, że są komunistyczni i robi się małe ubudubu w Indiach. Zrobił nam się kolejny taki frytek, jak w poprzednim wydaniu. W tym momencie jest to trochę większe, mam nadzieję, że będziemy w stanie ich odciąć, żeby oni nie mogli w stanie uciec. I mam nadzieję, że to się stanie wkrótce. Możemy zacząć już przenosić nasze fabryki z wojskowych na cywilne. Idziemy po prostu bardziej w karabiny w tym momencie, bo nie stać nas na nic praktycznie. Nie wychodzi to nam za bardzo. Możemy powiększyć te wojska.
Zrobimy ikonkę, żeby nam się nie myliło z normalną dywizją. Cały pobór będzie w Kijowie. Już w ogóle nie możemy nigdzie robić. Nie możemy nigdzie wojsk stawiać, bo to nam nadaje jako, jako tereny Ukrainy, tej, tej, tej normalnej Ukrainy. Wojska rumuńskie się na tej frytce już upadają. Wojska nie tylko rumuńskie, wojska, wojska alianckie, ale jedno jest pewne, uratowaliśmy właśnie Ukrainę przed upadkiem. Nasze, nasza marynarka wojenna z jakiegoś powodu uciekła do Włoch. Nie wiem, czego oni tam szukają, ale miejmy nadzieję, że niczego złego. Myślę, że nasze bombowanie na Jugosławię naszymi dwudziestoma samolotami troszeczkę pomogło, żebyśmy mieli jakąś, jakąkolwiek kontrybucję do tej wojny, żebyśmy nie byli sami. Moja gra zaczyna powoli chodzić jak ślimak. Dajmy wszystkie nasze dywizje na front z Rosją. Mam nadzieję, że takich dobrych wojsk nie będą mieli jak my, bo my wcale takich dobrych nie mamy, bo nas kurwa nie stać. Zabraliśmy trochę rzeczy od Jugosławii, może, może postarajmy się już wypluwać takie potężniejsze dywizje, chociaż nie są naj, najlepsze, no są lepsze niż nic. Zróbmy sobie propagandę przeciwko Jugosławii. Mm, musimy trzymać poparcie na stówie. O kurwa. Zapomniałem kompletnie o trzymaniu dywizji na, na portach. To często się zdarza dosyć, niestety. Aha, oni po prostu sobie poszli. Może być też i tak. Aczkolwiek się tego nie spodziewałem, nie narzekam. Alianci się w Europie kompletnie od naszego prawilnego, oficjalnego kontynentu wycofali. Jedyne wojska walczące na naszym kontynencie, że tak powiem, to wojska w Grecji i Sardynii. Zostało tylko parę dni do wypowiedzenia wojny na Rosję, ale czy... Nie, nie będę na to gotowy w jakikolwiek sposób. Moje dywizje są zbyt chujowe i ja, ja to jeszcze przyznaję do tego, są zbyt słabe. Poczekajmy może na wojska niemieckie, zanim niech tu przyjdą, zanim w ogóle wypowiemy na to wojnę. I w tym momencie wypowiedzmy wojnę na Rosję. Ja wiem, że tutaj nie ma żadnego frontu, ale zróbmy cokolwiek, zanim tutaj Ruski przyjdą, zanim ich będzie tutaj horda. Na początku wygląda, że puszują nas. Chociaż jeżeli mamy tak mało dywizji, starajmy się zrobić jakieś okrążenia, bo oni też mają jakieś luki w tym wszystkim. To nie tak, że tylko my jesteśmy słabi. Oni też mają jakieś tam swoje własne problemy. Tutaj starajmy się okrążyć jak najwięcej, jak się tylko da. Weźmy to też pod uwagę, że oni dopiero się recoverują po tej wojnie domowej. Ja wiem, że tutaj oni robią push, ale wojska niemieckie, proszę was. Japonia dołączyła do Axis. Są z nami. Oficjalnie są z nami. Jest, dzieje się tutaj bardzo podobna sytuacja, jaka się działa w poprzednim odcinku, aczkolwiek zaraz podbijemy Rosję i będzie fajnie. Ale starajmy się tutaj ich wybić po prostu, jak najwięcej wybić, żeby... Tutaj w Donbasie nas trochę puszują, ale za to puszujemy ich bardzo, jesteśmy już pod Moskwą praktycznie. Jest, jesteśmy w stanie wypluć troszeczkę wojsk, troszeczkę, support equipment nam jeszcze troszeczkę brakuje, ale jest dobrze. Powoli się wszystko recoveruje tutaj. Włosi dają sobie tutaj radę, no jakkolwiek, no Tak średnio bym powiedział, ale dają sobie radę z Grekami. Myślę, że Rosja z takim, taką dezorganizacją to za chwilę upadnie. No, no zobaczcie tutaj, jak, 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 jak oni są wystawieni. Jeżeli, on, jeżeli Rosja by była jakimś graczem, a to by było na wszystko na multiplayer, to by już, to by już ich wyjebali, tak szczerze. Zabiliśmy sto trzynaście tysięcy Rusków. Boże, czy to może być jakkolwiek lepsze? Jeżeli, jeżeli to nam się uda okrążyć, to, to, to łeb mi opadnie. No. Nie no dobra, jakiś tam opór stawiają. Trochę, trochę walczą, ale to nie jest, to nie jest wystarczające na nasze nawet niedobrze wytrenowane chujowe dywizje, składające się głównie z partyzantów. I już w tym momencie Ruscy padają. Co możemy tutaj zrobić? Możemy, możemy później wypowiedzieć wojnę na Turcję, Irak i Iran. To będzie po Rosji. Wtedy już będziemy masnym, potężnym krajem. Tutaj próbują się rozjechać, ale no trudno okrążać taki wielki teren dwoma dywizjami, ale damy sobie radę, damy sobie radę. I upadek Moskwy, proszę bardzo. Potężna dywizja partyzantów dociera do Moskwy, podczas gdy wszystkie nasze tereny są praktycznie otwarte. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie mamy żadnych wojsk w Krymie, mimo to, że wygrywamy. W Baranowiczach już kompletnie padają, nie ma, nie ma, nie ma dla nich szans. Czy my jesteśmy w stanie przetrwać tą zimę? Zaraz się przekonamy. Na pewno jesteśmy w stanie przetrwać tę zimę, patrząc na to, że za chwilę tutaj wojska nie tylko rosyjskie, ale też mongolskie upadną. I to jest historia, jak osiemnastoma dywizjami pokonałem całą Rosję. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, ale takiego czynu dokonuję teraz, w tym momencie. Starałem się po prostu y, zrobić im jak najwięcej strat, zanim mnie podbiją, ale okazało się, że oni są tacy słabi, że nawet dziewiętnastoma dywizjami z małą pomocą, malutką pomocą niemieckich dywizji nam się udało. Już powoli się tutaj wykańczam, jeżeli chodzi o gadanie. Ja nie, nie, nie mam siły w ogóle mówić w tym momencie. Wyplujmy tyle dywizji, ile się da. Dwie, dwadzieścia dwie dywizje to i tak mało. Boże. Podbijmy Rosję jak, naj, jak najszybciej, jak się tylko da. Ile oni mają kapitulacji? Oni mają kapitulacji pięćdziesiąt pięć procent. Nie wiem, czy to nam się uda. Kijów upadł. Nasza stolica, piękna stolica, upadła w tym momencie. Staramy się ich okrążyć. Moje dywizje są tu już kompletnie zdezorganizowane. Nie mamy żadnych, żadnych szans praktycznie, ale chociaż jak alianci tyle wojsk pompują na tą jedną prowincję, to myślę, że będziemy w stanie ich okrążyć tutaj ładnie. I dzięki temu możemy okrążyć ich wszystkich. Są dosyć silni, wiem, ale to no lepsze niż nic. Za osiemdziesiąt dni nasz kraj będzie się nazywać Wielka Ukraina. Stolicę mają w Baku znowu. To już powoli są blisko kapitulacji, ile oni mają procent? siedemdziesiąt dziewięć, więc jeżeli pokonamy na szybko Rosję, wiem, że to jest trochę absurdalne, co teraz mówię, ale musi tak być. Zabiliśmy pół miliona Rusków. Już nas tutaj wszędzie okrążają, to jest tragedia po prostu.
Starajmy się wypluć tutaj dziewięć dywizji, osiem dywizji. Wielka Ukraina właśnie powstała. Uratujmy może dywizję niemiecką, widzę tutaj okazję, chociaż patrząc po tym, jak wolno oni idą, to nie wiem, czy szybkością ślimaka coś kogoś uwolnimy. I dywizje niemieckie zostały uratowane. Teraz czas na jakąkolwiek ofensywę. Staramy się zrobić tutaj cokolwiek. W Bałkanach oni są wszyscy okrążeni, dopiero teraz zauważyłem. Tutaj górskie dywizje pancerne troszeczkę tutaj złą drogę wybrali. Wojska rosyjskie na Kaukazie zostały oficjalne odrąbnięte. Tutaj dywizje alianckie zostały kompletnie okrążone. Nie wiem, jak do tego doszło. Są to bardzo dobre wieści. Trzy brytyjskie, jedna grecka, jedna holandzka i jedna irlandzka. Irlandcy są gorsi, to bierzemy Irlandczyków. Od Irlandczyków po Greków, kończąc na Brytyjczykach. Tutaj zaczynają się troszeczkę rozlewać, ale nie jest już tak źle jak wcześniej. Już powoli nam się ogarnie tutaj sytuacja. Wyplujemy, wiem, że to nie powinniśmy tego robić, ale wyplujemy sobie osiem dywizji. Staramy się po prostu cokolwiek tutaj zrobić. Jowie staro zaczęli mnie trochę odpychać, ale za to mamy okrążenie. Dziękuję wojska południowoafrykańskie za to, że mogę was zabić. Z lotnictwa naszego nie zostało praktycznie nic, mamy pięćdziesiąt samolotów i w tym momencie Rosja upadła. Nie wiem, jak to, jak to zrobiliśmy, ale nie będę tu za bardzo wymag- nie będę tu za bardzo wymagający. Może nie będę aż taki wymagający. Oddajmy troszeczkę terenów Japonii. Z komunistycznych Chin zrobimy papeta. To, to nie jest nasz teren, ale będzie nasz. Możemy zmienić nazwę Nowo, e, Noworosyjsku. Nowy Korsun. Potem możemy zmienić nazwę Krasnodaru. A Sewastopol, Sewastopolu weźmy może na... Może zostać Sewastopol. Tutaj już wojska alianckie powoli tutaj wymierają na froncie europejskim. Troszeczkę jakiś stawiają opór w Grecji. Wiem, że się bardzo tutaj powtarzam w tym odcinku, ale nie da się po prostu inaczej. I takim oto okrążeniem wojska kanadyjskie i brytyjskie, ogólnie alianckie, zostały wykopane. Co możemy zrobić? Możemy, możemy wrócić Ruś Kijowską. Będzie Kijowo. I tak oto wróciła Ruś Kijowska. I już w zasadzie możemy wypowiadać wojnę na, na Iran, ale czy oni są... Oni są bronieni przez wolną Francję, z którymi jesteśmy na wojnie, więc nie powinniśmy się tutaj za bardzo bać niczego. Na razie kurs wygląda trochę słabo z naszej strony, niestety. Już tutaj powoli w dół, żeby po prostu zająć ich miasta po kolei. Mam nadzieję, że do przybycia wojsk alianckich uda nam się trochę tutaj obronić. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że nadal mamy zacofane wojsko. Postarajmy się odbudować naszą marynarkę wojenną jakkolwiek możemy. W Sewastopolu będzie nasze skupisko. Na razie tyle nich zostanie. Przejęliśmy stolicę Iranu, więc za chwilę powinno pójść z górki. Trochę zrobiła nam się tutaj sytuacja patowa w Iranie. Niestety nie możemy się już wycofać, poszliśmy się za daleko. Myślę, że uda nam się przeniesienie na dosyć nowszy sprzęt. Sytuacja patowa nam się powoli poprawia. Możemy już robić push na Iran, chociaż mamy taki attrition, że Przypominam, że ja nadal mam czterdzieści siedem dywizji, co jest na taki kraj bardzo mało. W Indiach zaskakujące są wieści takie, że wojska niemieckie, japońskie, brytyjskie i indyjskie dotarły właśnie na linię frontu i powoli zaczynamy wygrywać. Iran kapitulował, wielka wygrana należy do nas. Saddamie, twoja wielka dyktatura dobiega końca. Aha, to nie te czasy. Wbijamy się od razu na Irak, dajemy lotnictwo i możemy w zasadzie już iść na stolicę. To pójdźmy na stolicę. Po prostu na stolicę, żeby od razu kapitulowali. I pstryk, no tamte miasteczko i Mosul to kolejna stolica, więc zróbmy tutaj okrążenie. Ale w sumie już nie musimy nawet tego robić. Możemy bardziej już w Syrię iść. A i od razu idziemy na wojnę z Afryką. No co my się tutaj będziemy pierdolić w tym momencie. Syr- Syria upada w mgnieniu oka. Zara ich nie będzie. Podbiliśmy pół świata pięćdziesięcioma dywizjami. Pod Damaszkiem już walczymy, to ja bym może zrobił tak, taki myk, że okrążamy przez Bejrut to wszystko. Aha, oni się po prostu wycofują. Damy resztę swoich dywizji na granicę z Turcją, bo już się powoli przygotowywuję z nimi na wojnę. Myślę, że mielibyśmy małe szanse przynajmniej z Turcją wygrać. Najpierw... No chyba, że... No to plany z Turcją troszeczkę obalone. Już dywizje alianckie się bronią pod Kairo, to może jeśli tutaj powoli zaczynam rozjechać. Pod El Alamein się myślę, że się zatrzymamy powoli. Myślę, że trzy dywizje tutaj by wystarczyły na obronę. Już tutaj Wielka Brytania powoli upada, już wycofali się z całego Egiptu praktycznie, można tak powiedzieć. Tutaj są zbyt słabe, żeby przeciwstawić się mojej potężnej wielkiej armii ukraińskiej, żeby ich w ogóle tam do, do Libii cofnąć. Tutaj jakiś opór stawiają, tutaj nie wiem jak jeszcze walczą. Tutaj zaczynamy jakiś stawiać opór, to od razu ich tu okrążymy. Bardzo dobrze obronili się na Somalii, od strony Somalii. Spodziewałem się, że upadną od razu. O Boże, ale Alexis jest ogromny. Libia powoli zaczyna upadać. Między innymi dlatego, że nie mają tu w ogóle żadnych wojsk. O, możemy w końcu wypowiedzieć wojnę na Turcję. Najpierw zapiszmy grę przed tym wszystkim. Najlepszego wojska to oni nie posiadają. I Turcja w tym oto momencie kapitulowała. Na odcinku pewnie będzie z dziesięć minut, ja w tym momencie gram dwie i pół godziny. Ustawmy może sobie te wojska, nie wiem po co, żeby takie po prostu rozjechać. Szczerze, ja bym w tym momencie zakończył to wszystko, bo właściwie wszystko zrobiliśmy, tylko Włochom wyś- wyślemy trochę manpowera, niech się cieszą. Chyba wszystko osiągnęliśmy tego, czego chcieliśmy. Chcieliśmy odbudować y, Ruś Kijowską i nam się to udało. Stało się to tak, że staliśmy się takim mocarstwem, dzięki pomocy głównie niemieckiej i wło- włoskiej, że ja mam nadzieję, że wam się to spodobało. Moim zdaniem osiągnąłem już wszystkiego, czego chciałem w tym modzie. Link do moda macie w opisie. Na razie i cześć.